Beatka, bo ja ciebie chciałem zapytać o coś.
Tak.
No cześć.
Cześć.
Bo ty jesteś taką osobą, która po prostu ideał, jeśli chodzi o pomaganie. Ty robisz tyle. Przygotowywałaś pomoc najpierw dla Ukrainy i ciągle ją przygotowujesz, nie? Ciągle tam jeździsz na granicę, jesteś tu z nami.
No teraz paczki lecą.
Paczki. I co w tych paczkach?
To co trzeba. Żywność, ubrania, medycyna.
I co jeszcze? A jesteś tu z nami i pomagasz całym sercem i w dodatku jeszcze jesteś naszą nadworną pielęgniarką tutaj. Pomagasz lecząc rany. Jak ty w tym wszystkim się widzisz?
Chcę być blisko człowieka. Mi ktoś kiedyś pomógł. I fajnie to jest oddać i każdy z nas może się znaleźć w takiej sytuacji. Życie jest przewrotne i przeważnie się przewraca w tą złą stronę i trudną. Fajne relacje się tu budują pomiędzy wolontariuszami, pomiędzy potrzebującymi i pomiędzy tymi dwoma grupami nawzajem. I to jest fajne i fajnie to jest obserwować i ogrzewać się w tym. A świata się nie zmieni, ale dobrze jego trochę pocerować, trochę poprawić. Fajnie wtedy na sercu, fajnie jak się choć trochę ulży, jak się zrobi opatrunek na zaropiałej stopie. I wiem, że ten ktoś będzie mieć komfort, choć przez krótki czas.
Mhm.
To jest fajne i warto. A tak jeszcze taki moment, w którym dał dużo do myślenia, to było tu właśnie koło worka na śmieci postawione buty. Buty zdeptane, chcące jeść, z potarganymi sznurówkami, no w okrutnym stanie. I tak sobie pomyślałam, i teraz ktoś ma wygodne, nowe, ciepłe buty, gdzie w tych butach może i ropa kapała. To jest fajne.
Jesteś cudna, Beatko, i dzięki, że jesteś z nami.
A dziękuję, że mogę z wami być.
Dzięki za to wszystko.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.